Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak funkcjonuje Urząd Miasta i Gminy w Pleszewie, jak burmistrz miasta komunikuje się z radnymi, bo wiem, że nie ma spotkań osobistych, i kto w rodzinie pana burmistrza robi zakupy. Zobaczycie też kawałek Pleszewa i tego, co się dzieje w tę piękną wiosenną pogodę na mieście. Witajcie um, o dziewiątej trzydzieści w środę, chyba siódmego kwietnia. Jestem dzisiaj w sprawach służbowych na mieście, muszę się przemieścić. <clears throat> Okazuje się, że jest niezwykle ciepło. Zaczyna się ruch na mieście, chyba taki ostatni, bo pamiętajcie, że od godziny dziesiątej, że od godziny dziesiątej zakupy mogą robić tylko seniorzy. Idziemy pod Netto. Dzisiaj środa, tak jak wspominałam, gdzie godzina dziewiąta trzynaście. Zobaczymy, czy jest kolejka. No, nie ma. Nie ma, więc może ja też wejdę zrobić zakupy. Jestem na mieście, musiałam wydać łóżka polowe, ponieważ przygotowywane są miejsca noclegowe dla pracowników, dla wojska i dla policji. Wchodzę, mam swoje rękawiczki, zobaczymy, czy Netto zabezpiecza rękawiczki. Dzień dobry. Woreczki na rączki? Są woreczki, ja mam swoje rękawiczki, ja już założę. Tutaj są zabezpieczone właśnie woreczki na, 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 na ręce, bo pewnie się już rękawice skończyły i jest płyn dezynfekujący, dużo ludzi nie ma. Chodzę zrobić zakupy. Jest środa, siódmego kwietnia. Wydaje mi się, że jest, słuchajcie, siódmego kwietnia. Zaparkowałam na placu P K S. Musiałam podać dokumenty tutaj jednej z moich stażystek. Idę w tym celu na rynek, bo mieszka w okolicy. Idę ulicą Daszyńskiego, no zobaczcie. Jest, za chwilę zacznie się godzina zakupów dla seniorów. Teraz jeszcze my możemy robić zakupy. Czy jest tłoczno? Nie, przy okazji sprawdzimy, jak działa sklep z bielizną. Jest czynny do godziny szesnastej. Można sobie kupić piżamkę. Bo podobno, to potwierdzone informacją od sprzedawców, pierwszym produktem, na który rzuciliśmy się jako mieszkańcy, obywatele, przynajmniej Polacy mieszkający w Pleszewie, to były piżamy. Wielu z nas się obawiało, że może trafić Do szpitala, że będzie potrzebowało właśnie piżamy. Bardzo je wykupywamy. No zobaczcie, słuchajcie, jesteśmy na rynku o godzinie dziewiątej trzydzieści. Zobaczycie, jak ten rynek wygląda. To pozdrowienia dla Was, dla tych, którzy nie wychodzą z domu, dla moich seniorek, współpracowniczek. Szliśmy już do urzędu, remont jest głównego wejścia, wchodzimy, to jest chyba strona południowa, to dobrze mówię? To, to wejście jest od strony południowej. Zobaczcie, tutaj jest punkt informacyjny, jest pracownik. Pamiętajcie, że jest też strażnik miejski, który tutaj pilnuje porządku, kontroluje, czy ewentualnie interesanci przestrzegają zasad higienicznych. Od siódmej trzydzieści do trzynastej można tutaj przychodzić i wrzucać dokumenty do urny lub zostawiać w punkcie informacyjnym i ewentualnie załatwić sprawy urzędowe, takie, które są najpilniejsze i które trzeba załatwić osobiście, lub akty yy, urodzenia lub niestety zgonu na przykład trzeba odebrać osobiście. Zobaczcie, jak urząd jest zabezpieczony w środki higieniczne. Tutaj jest naprawdę wysoki poziom zabezpieczenia, tak aby wszystko mogło funkcjonować. Proszę Państwa, na spotkanie z nami zgodził się Arkadiusz Ptak, burmistrz miasta i gminy w Pleszewie, którego znam i z którym współpracuję od dwa tysiące dwunastego roku. Rozpoczęło się to takim wydarzeniem jak pierwsza Pleszewska Gra Miejska, kiedy wspólnie z wolontariuszami poszliśmy do urzędu, spotkaliśmy się wtedy jeszcze z zastępcą burmistrza Arkadiuszem Ptakiem. Od tego czasu ta współpraca nam się układa naprawdę pozytywnie. Dziękuję, Arku, że zgodziłeś się na to spotkanie z nami i na kilka słów, które skierujesz do mieszkańców. Witam Ciebie serdecznie. I ten nasz projekt jest dokumentem. Chcemy szczególnie zwracać się do mieszkańców, którzy nie wychodzą z domu, mają właśnie ograniczone poruszanie się lub ograniczyli swoje poruszanie po mieście, nie wychodzą od kilku tygodni. Chcemy pokazać im, co się dzieje w mieście, jak zmieniło się funkcjonowanie w ogóle miasta. W związku z tym pojawia się i takie pytanie dotyczące urzędu, bo wiemy, że te zmiany zaszły. Co teraz się dzieje w urzędzie, jak on funkcjonuje, czy przeszliście jakąś restrukturyzację?
Z jednej strony rzeczywiście mankamentem tej sytuacji jest ograniczony dostęp mieszkańców do Urzędu Miasta i Gminy w Pleszewie. Wprowadziliśmy daleko idące środki ostrożności. Z jednej strony interesanci są przyjmowani w biurze obsługi interesanta, Tymczasowym biurze obsługi interesanta, bo z drugiej strony prowadzone są intensywne prace remontowe, które rozpoczęliśmy przed całą epidemią, czyli wejście główne do ratusza. Po dwie osoby są wpuszczane do biura obsługi interesanta tymczasowego. W tym czasie pracownik merytoryczny schodzi na dół. Urząd funkcjonuje dla interesantów do godziny trzynastej, ale pracownicy normalnie pracują do godziny piętnastej trzydzieści, a w poniedziałki do szesnastej trzydzieści. Dużo spraw chcemy, żeby były załatwiane przez elektronicznie, stąd też rzeczywiście pojawiają się sygnały od mieszkańców że, i od pracowników, że zwiększyła się liczba spraw załatwiana elektronicznie, poprzez podpis elektroniczny i tak dalej. Natomiast rzeczywiście ruch mieszkańców jest zdecydowanie niższy, mniejszy w ratuszu. Widzimy to. Część pracowników pracuje zdalnie, część wymiennie, ta praca rotacyjna również została wprowadzona, ale z drugiej strony też pewne rzeczy dzieją się normalnie, bo, bo miasto musi normalnie funkcjonować, chociażby kwestia dużej inwestycji na ulicy Targowej, na ulicy Słowackiego, na ulicy Bogusza. Tam przedsiębiorstwo komunalne normalnie prowadzi pracę inwestycyjną, zresztą nawet jest troszeczkę ten harmonogram z wyprzedzeniem realizowany. Być może się uda zrobić tę pracę wcześniej. Tak więc z jednej strony to są duże ograniczenia, a z drugiej strony to jednak brak ruchu, sprzyjająca pogoda powoduje, że te prace, ten harmonogram jest rzeczywiście realizowany sukcesywnie. Czeka nas oczywiście budowa ronda przy ulicy Targowej, długo oczekiwana. Natomiast mamy świadomość tego, co się dzieje w gospodarce, że jednak część zadań będzie musiała być wykreślona z budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty. Widzimy mniejsze już wpływy w podatkach i opłatach lokalnych. Chcemy również wyjść naprzeciw pleszewskim przedsiębiorcom, którzy stracili na tej epidemii i tutaj będą ulgi zwolnienia w podatkach lokalnych. Dzisiaj mam telekonferencję, to też jest kolejna zmiana w funkcjonowaniu urzędu i administracji. Co środę mam spotkanie online z radnymi Rady Miejskiej, gdzie może to nie jest tyle sesja, ale informuję radnych o tych sprawach, które dzieją się w ratuszu. Z drugiej strony dostaję sygnał zwrotny, że o tych problemach, które, które oni widzą, dostrzegają na terenie miasta i gminy Pleszew. Różnica dla mnie to przede wszystkim nie ma w ogóle praktycznie spotkań, spotkań, których zawsze było po pięć sześć każdego dnia. W chwili obecnej, jeżeli są to spotkania, to są spotkania, telekonferencje. Również co środę mam taką telekonferencję ze starostą, z inspekcją sanitarną, policją, strażą pożarną oraz wójtami innych gmin, gdzie informujemy siebie nawzajem o występujących problemach, o zagrożeniach i potrzebach.
Myślę, że to jest taka dobra forma współpracy między samorządami i służbami, która dokonuje się w tym, w tym trudnym czasie. Przed chwilą też miałem konferen- telekonferencję z dyrektorami szkół miasta i gminy Pleszew, którzy również informują, jak funkcjonuje szkoła, jak, jaki jest kontakt z rodzicami, z dziećmi, z nauczycielami. Tak więc to jest dosyć istotna zmiana w funkcjonowaniu samorządu. No i teraz głównie to przygotowujemy się, już są przygotowane kolejne pakiety dla seniora. Mam tu na myśli poradnik wraz z maseczką. Ponad siedem tysięcy sztuk trafi do seniorów z miasta i gminy Pleszew. Seniorzy to są osoby, w tym przypadku przy tej akcji, powyżej sześćdziesiątego roku życia.
Hmm, Arku, mówiłeś o pracy rotacyjnej urzędu i urzędników. Wielu z nas nie zna tak szczegółowo zasad, które są właśnie wprowadzane w urzędach. Możesz powiedzieć, na czym polega taka praca urzędników?
Pół ratusza, czy może nawet to jest na poziomie wydziału, pół wydziału pracuje w jednym terminie, drugie pół w drugim, tak żeby nie doszło, w razie gdyby doszło do jakiegoś zachorowania, żeby jednak ograniczyć straty wynikające z przebywania osób na, chociażby na, na kwarantannie. Tak więc to ma wyeliminować, czy ograniczyć, zminimalizować ryzyko wystąpienia, wystąpienia właśnie takiego zjawiska.
Powiedz, Arku, czy ty robisz zakupy dla swojej rodziny? Jak zmieniło się w ogóle jej funkcjonowanie?
Właśnie, właśnie to jest, to jest wielka, wielka zmiana, że, że jestem już w sklepie o godzinie siódmej, a nawet piętnaście po szóstej. Przejąłem całość, praktycznie całość zakupów w domu, od sklepu rzeźniczego poprzez spożywczy, zieleniaki, tak więc no to jestem tą osobą, która, która zajmuje się zaopatrzeniem w domu. Z drugiej strony żona przyjęła obowiązki już w całości związane z edukacją syna i ja mam natomiast lekcję wychowania fizycznego. Po, po powrocie do, do domu sport gdzieś około czterdzieści minut, jest to piłka nożna i, i koszykówka. Tak więc to, to, to tak wygląda podział i, i moje funkcjonowanie od godziny szóstej piętnaście do godziny osiemnastej dziewiętnastej.
Opowiadałeś, Arku, o tym, jak komunikujesz się z radnymi miejskimi, jak w ogóle zmieniły się twoje kontakty właśnie ze społecznością, z rodziną. Czy dużo dzwonisz?
Dla mnie podstawą funkcjonowania każdego dnia był kalendarz w telefonie komórkowym, gdzie były wpisane spotkania. Spotkanie goniło spotkanie, bardzo często wychodziło tak, że nawet nie było czasu na śniadanie, natomiast w chwili obecnej ten kalendarz w ogóle jest nieużywany, ponieważ nie ma spotkań, tak? Jeśli są, no to są wyjątkowe przez wideokonferencje. No i to jest, to jest zupełnie inny sposób funkcjonowania. Właśnie patrząc, to rzeczywiście zwiększyła się liczba, liczba kontaktów telefonicznych przez Skype'a, przez nowe formy, przez Messengera. Wczoraj miałem wywiad dla telewizji kablowej przez Messengera, gdzie była wypowiedź na temat, na temat wyborów, no to w takiej formie, tak? Skype, tak, to są te nowe... Ja myślę, że to jest taki proces, który Z jednej strony ta, ta epidemia ma oczywiście negatywne skutki, ale z drugiej strony to będzie kolosalne zmiany w sposobie komunikowania i nawet szkolenia ludzi. Jutro na przykład mam szkolenie w zakresie, z zakresu podatków lokalnych yy, online. Yy, W tamtym tygodniu miałem pod taką konferencję Związku Miast Polskich, która miała odbyć się dwudniowa konferencja w Warszawie, też się odbyła online. W zasadzie nie było różnicy, tak? To bym stracił czas na dojazd do Warszawy po trzy cztery godziny, nocleg, a w chwili obecnej miałem po prostu ten czas już zupełnie do funkcjonowania tutaj w tym, w tym mieście. Uważam, że ta forma na pewno zrewolucjonizuje sposób chociażby szkolenia w administracji samorządowej, rządowej, sposób kontaktowania się. Tak więc to jest, to jest ten kierunek chyba zmiany administracji.
Rozmawiamy o wielu ważnych kwestiach w tym mieście. A proszę Ciebie o odpowiedź na następującą kwestię. Co Ciebie dziś? Sprawdziłam, okazuje się, że jednak ósmego kwietnia w środę. Co Ciebie, Arkadiusza Ptaka, niepokoi? Co budzi w Tobie niepokój czy też lęk? Czego się obawiasz?
Przede wszystkim budzi we mnie sytuacja gospodarcza, która będzie po tym, po tej całej epidemii. Myślę, że ta epidemia prędzej czy później się musi skończyć. Zostanie ona ograniczona, życie wróci do normy, natomiast sytuacja gospodarcza będzie dla nie tylko Polski, nie tylko dla tej gminy, ale chyba myślę, że dla całego świata trudna do, trudna po tym, po tym okresie i tego się, tego się boję. Oczywiście kwestia zdrowia i funkcjonowania bieżącego funkcjonowania miasta w okresie epidemii to jest jedna, ale, ale, ale jednak patrzę na to, na to w perspektywie kolejnych miesięcy, lat, gdzie przyjdzie funkcjonować w zmienionej globalnie gospodarce, w zmienionych finansach publicznych, w zmienionych finansach prywatnych, tak więc to jest dla mnie tak długofalowo to jest oczywiście ta zmiana jest dla mnie najbardziej istotna.
Zdajemy sobie sprawę z naszych ograniczeń. Myślę, że te sprawy, które poruszasz, właśnie te niepokoje, lęki towarzyszą praktycznie wszystkim z nas. Ale już na zakończenie tego naszego spotkania proszę Ciebie może jakieś pozytywne przesłanie do mieszkańców, a może i do całej ludzkości, wszak będziemy na YouTubie.
Wiosna idzie, drzewa zaczynają kwitnąć. Taki dla mnie pozytywny był, że wczoraj właśnie wychodząc z domu moje graby zaczęły, zaczęły już puszczać pąki. Miasto jest wysprzątane, nie wiem, czy ludzie zauważyli, zawsze tym się chwaliliśmy, że ono już było sprzątane przed, przedświątecznie. Ja myślę, że no każda, każda nowa rzeczywistość jest jakąś, jakąś szansą. Są te zagrożenia, o których mówiliśmy, natomiast nikt nie mówi, że będzie lekko. I tak jesteśmy społeczeństwem, pokoleniem, które, które nie znało, nie doświadczyło całe szczęście wojny. Tak? I chyba należy z tym się, tym się cieszyć, że, że chwila refleksji, zastanowienia, natomiast życie idzie do przodu. Trzeba Może pewnie się przeorganizować, zweryfikować pewne plany, dokonać weryfikacji pewnych zamierzeń i trzeba iść do przodu.
To było nasze spotkanie z burmistrzem miasta i gminy w Pleszewie Arkadiuszem Ptakiem. A moja konkluzja na koniec dzisiejszego odcinka to coś pozytywnego. Okazuje się, że słuchajcie, już siedemnastu mieszkańców powiatu pleszewskiego dołączyło do akcji szycia maseczek, który, którą na naszym, w naszym powiecie koordynuje Szkolny Klub Wolontariatu z Zespołu Szkół Technicznych w Pleszewie na czele z Jackiem Mikułą. Maseczki mieszkańcy szyją dla Ostrowskiego Szpitala, z którego my również będziemy mogli, słuchajcie, korzystać. Coraz więcej osób pojawia się na mieście w maseczkach. Dziś widziałam ich bardzo wiele. Myślę, że to jest oczywiście mój, mój osąd, ale wydaje mi się, że z jedna trzecia mieszkańców, którzy się pojawiali, i to ludzie w różnym wieku, poruszali się właśnie w maseczkach. Widać, że uspokoił się ten pęd. Posłuchajcie, pierwsze takie naprawdę zakupy z zeszłego tygodnia. Ogólnie jest gorąco, jest bardzo ciepło. Z wielkim utęsknieniem patrzymy w stronę lasów, do których tymczasem jeszcze nie możemy wchodzić i z wielką nadzieją spoglądamy na zbliżającą się Wielkanoc i kwitnące graby i wszystkie pąki, które wiosna nam tutaj przynosi. Do zobaczenia. W następnym odcinku zobaczycie, co dzieje się w Domu Kultury w Pleszewie.